Boże, skąd ona się tu wzięła? Ja jej w ogóle nie widziałem! Niech ktoś zadzwoni na pogotowie!
Mam nadzieję, że uda mu się ją uratować.
A wystarczyło odśnieżyć samochód.
A tyle się im powtarza, żeby dbali o widoczność.
Boże, gdybym ja był rano bardziej uważny, gdybym miał więcej czasu, gdybym odświeżył ten samochód, gdybym ja po prostu się do tego bardziej przyłożył, to do tego by nie doszło. Ja teraz będę musiał z tym żyć. Ale ty możesz tego uniknąć.